Z tej strony. Słońce jest całe popołudnie.
No i tak. Kolejna strona skończona.
Wszystko. Dali nam dwie skrzynki śliwek.
Tak.
Mnóstwo innych rzeczy.
No i tutaj o renowacji mebli płaskurki. Jest to odmiana mąki pszenicznej.
Wyglądają jak liście, nie? Tak wiszą na tym drzewie.
Co to za gówno?
Liszki takie zielone.
Idę za nim. No. Także będziemy robić ognisko i będziemy wkopywać ten wrotycz, tak? Obłędnie, naprawdę. Iwonka robi zawsze świetne ogórki. No i tak. Kolejna strona skończona. Rura drenażowa, tak? Rura drenażowa została osadzona już w tym rowie tutaj wykopanym. Radek wczoraj zrobił. No i to będzie gdzieś tam lecieć, tam sobie. <laughs> I teraz będziemy robić tutaj, odkopywać ten fundament z tej strony. Tutaj już fajnie jest zakończone. Pięknie to wygląda. Tak, Raduś?
No.
No super to wyszło.
Kolejny kawałek.
Naprawdę, bardzo fajnie.
Jeszcze troszeczkę piasku, znaczy ziemi tutaj nawiozę.
Mhm.
Zasiejemy trawkę i będzie dobrze. Chociaż tutaj trawka nie rośnie za bardzo, bo tu cały czas stoi Sandra, nie?
Samochód, no. BMK.
No i
Bo BMK się nazywa Sandra. Muszą wszyscy to wiedzieć, bo może nie wiedzą. To ona się nazywa Sandra. <laughs> A czemu się nazywa Sandra?
za każdym razem Sandra leci.
Tak, bo ja mam same kasety Sandry i słucham tylko Sandry i się nazywa Sandra. <laughs>
Ja ją tak nazywam.
No, także... No ładnie to wygląda. Jeszcze tutaj zrobiliśmy też koło schodów z tej drugiej strony.
Mozaika jak ładnie wyszło, nie?
No pięknie.
Teraz słońce się tak ładnie świeci.
Jeszcze mój tata przywiózł Radkowi też mozaikę, żeby sobie dookoła zrobił wszystko tą mozaiką.
Tak, zrobimy po całości jednak.
Tu. I tu. Fajnie to wygląda. Po całości zrobimy, tak?
Po całości damy mozaikę. Teraz jak twój tata przywiózł jeszcze ten jeden kubeł,
Mhm.
to wtedy pociągniemy tamtą stronę i tamtą stronę również.
Tak. Dzisiaj troszkę wieje, także się nie gniewajcie. Ale już mamy w planach sobie teraz kupić fajnego drona. Nie?
Dostaliśmy taki tip
Drona, kamerkę inną.
od Arka, także no kamerkę też z tego.
Jednak jest tych widzów teraz trochę się nazbierało, to już jest kanał taki.
No tak, ale to też jakość nagrywania, nie? To co, wiesz, to najważniejsze jest, nie? Żeby filmy były jak najlepszej jakości. I dźwięk też zresztą.
Mówię, chcą nas ludzie oglądać, to można trochę zainwestować, żeby był lepszy dźwięk.
Tak.
No.
No, fajnie. Dobra.
Działamy dalej.
No.
Angelika teraz gruntuje. Już ładnie przysycha wszystko nam. To szybciutko, grunt to szybciutko schnie. Wczoraj podkopaliśmy ładnie wszystko. Wyczyściliśmy wodą z płynem. Wyszczotkowaliśmy ręcznie wszystko ładnie. No i dziś jest gruntowanie. Angelika ładnie gruntuje, już prawie kończy tą stronę. To podeschnie i myślę, że po południu, jak wrócimy od naszych, jesteśmy zaproszeni dziś
Naszych widzów.
do naszych widzów, których spotkaliśmy na Pchlim Targu.
No.
Może coś tam nagramy, jak będą chcieli, zobaczymy.
Trochę kawał mamy do nich.
No a kawałek jest tam za Poznaniem.
Gdzie?
Za Płockiem, <laughs> przepraszam.
Za płotem to ja bym nie jechała.
Za Poznaniem no to trochę przesada. Nie, za Płockiem. No jakieś 70-80 km, nie?
No. 70.
No. Także jak wrócimy od nich, to jeszcze uzupełnię te szczeliny tą masą wyrównawczą, chociaż tu nie ma dużo. Ta strona akurat nie jest taka zniszczona. Co nieco, gdzie niegdzie, myślę, uzupełnię. Jutro już będziemy naciągać tą gumę w płynie. Tu to szybko schnie wszystko z tej strony. Słońce jest całe popołudnie. Wszyściutko ładnie schnie. Tak?
No. Jeszcze nam się lodówka popsuła.
Tak, lodówka nam się zepsuła.
Kurde.
Cieknie. Musimy nową zamówić.
Dobrze, że ja wczoraj tam poszłam, bo żeśmy robili na podwórku. Ja mówię, no to ja pójdę, zrobię kawę. Wchodzę do kuchni.
I nagle całe mokre skarpetki. Mówię, co to teraz się stanęło?
Ona już stara jest, przejęliśmy ją po tych poprzednich właścicielach. Ona tu była, ta lodówka. No, wyczyściliśmy ją. Angelika ją dobrze wyczyściła i myśleliśmy, że nam jeszcze trochę posłuży.
No ale teraz też właśnie dostaliśmy bardzo, bardzo duży rachunek za prąd. I myślimy, że to może być właśnie przyczyna tego.
No właśnie. Tak, zobaczymy, jak ją wymienimy. Może będzie lepiej. Mamy nadzieję.
No, bo zawsze jak sprzęt się psuje i jest stary, no to wiadomo, że zawsze bierze dużo, dużo więcej, zużywa prądu niż taki teraźniejszy po prostu sprzęt, nie?
No właśnie, mamy nadzieję, że to był powód tak wysokich rachunków.
Oby. Bo trochę nas przeraził ten rachunek.
No, za 2 miesiące przyszło nam 550 zł do zapłacenia. A kuchenkę mamy gazową.
W domu, kurczę, nic prawie nie robimy, tylko składam film na laptopie. Tak to my cały czas przecież na zewnątrz jesteśmy, lamp nie świecimy, światła, telewizora nie mamy.
Telewizora nie mamy. No, trochę dużo, 550. Uważam, że to jest za dużo za 2 miesiące. No zobaczymy, jak tą lodówkę teraz wymienimy. Elektryk był, powymieniał tam nam korki, skrzynkę. <clears throat> No, coś nam pobiera prąd, myślę. Dobra.
Byliśmy wczoraj na odwiedzinach u naszych widzów Marka i Beni.
Beni, pozdrawiamy Was, kochani, serdecznie. Dziękuję jeszcze raz za wszystko. Dali nam 2 skrzynki śliwek.
Tak.
Mnóstwo innych rzeczy jeszcze, jakiś tam sprzęt do prac wokół domu.
Mhm.
Marek mi dał najróżniejszych rzeczy. Oni mieszkają niedaleko Płocka,
Mhm. Już na Mazowszu.
na Mazowszu, w fajnym, starym, takim klimatycznym domu stuletnim. Piękny ogród mają. No nie nagraliśmy wczoraj, tyle rozmawialiśmy, że zapomnieliśmy w tym całym
Tak.
chaosie. Zapomnieliśmy nagrać cokolwiek. Kurczę, tak fajnie było. Tyle mieliśmy sobie do powiedzenia.
Mhm.
No i jakoś, nie wiem,
No jakoś tak wyszło.
zapomnieliśmy w ogóle nagrać. Ale ja myślę, że jeszcze nie raz się spotkamy i będzie okazja, żeby cokolwiek nagrać.
Tak.
Dziś sortujemy właśnie te takie bardziej dojrzałe Śliwki od tych takich.
Śliwki są bardzo dobre. Ja tutaj dostałam oczywiście takie filiżaneczki i talerzyczki i cukiernice i taki mlecznik. Fajnie to wygląda. Takie słodkie. Takie <laughs> z kwiatuszkami, bardzo ładne. Bardzo...
Lustro dostaliśmy ładne od nich.
Tak, będę musiała iść tam zaraz do pokoju, żeby je pokazać.
No mnóstwo rzeczy nam dali.
Tak. Co mi się bardzo spodobało, to... Poczekajcie. Dostaliśmy takie książki. Bardzo mi się podoba ta książka, bo tutaj jest bardzo dużo fajnych rzeczy opisanych. Ja wczoraj sobie ją oglądałam. No i tutaj o renowacji mebli. Bardzo ciekawe, ale najbardziej spodobała mi się ta książka, nie wiedzieć dlaczego. <laughs> Mnóstwo rzeczy właśnie tutaj jest pokazanych, jak robić, jak pracować, jak zajmować się tutaj zwierzętami, czy tam ogrodem. Ogólnie tak wiejsko. No, w każdym razie bardzo dziękujemy za te książki. Świetne, naprawdę. Na pewno nam się przydadzą. Myślałam nad tym, żeby zrobić tartę ze śliwek. Mam te takie fajne foremki. Tą taką dużą formę, taką specjalną na tarty. Mam nawet dwie. Także można by zrobić. Jeszcze jedną całą skrzynkę mamy w lodówce, bo ja wczoraj po prostu to co się zmieściło, to jeszcze włożyłam do tej lodówki. Dzisiaj znowu też widziałam, że ciekło z lodówki. No niestety, no tak.
Kurczę, lodówka. Wyobraźcie sobie, z lodówki nam cieknie, bo lodówkę przejęliśmy po poprzednich właścicielach. Była jeszcze dobra i Angelika ją wymyła. Chodziła do dnia wczorajszego.
Nie no, gdzie wczorajszego?
No zaczęło cieknąć.
3 dni temu już. 2 dni temu, przepraszam. 2 dni temu.
No to 2 dni temu zaczęło cieknąć z niej, no i wczoraj postanowiliśmy, że kupimy nową.
No.
No i w internecie znaleźliśmy fajną lodóweczkę, oszczędną. No i była opcja taka tylko, że trzeba zapłacić online. Nie ma możliwości płatności na miejscu kurierowi. Chcieliśmy sami odebrać, tylko problem tkwi w tym, że nasze auto jest za niskie, a lodówkę transportować należąco nie bardzo, nie powinno się, lepiej na stojąco. No i zdecydowaliśmy, że zamówimy.
Mhm.
Zapłaciliśmy online.
Po tym jak zapłaciliśmy, dostaliśmy maila, że niestety lodówek na stanie już nie ma. Pieniążki, ale zostały pobrane <laughs> i zostaliśmy bez lodówki, bez pieniędzy. Zamówiliśmy.
Tak. Super, nie?
Pojedziemy gdzie? Zamówiliśmy czy nie?
No w Neonet.
No Neonet zamówiliśmy.
Co to za...
No. Niby pieniążki mają nam zwrócić, jak na razie jeszcze ich nie ma.
No czekamy, bo po prostu...
No i teraz musimy czekać, bo chcemy gdzie indziej zamówić, no ale pieniążki nam wstrzymali. Z lodówki cieknie, ani lodówki, ani pieniędzy. Taka sytuacja, no niestety.
No. No niestety, no. I to jeszcze brzoskwinie, tak?
Co jeszcze brzoskwinie są?
Dobra. No zobaczymy, czy ja jak będę robić, to wam nagram, jak będę robiła tą tartę.
Wiecie.
Zastanawiam się, z jakiej mąki, bo ja mam tylko orkiszową i nie samoprzy nie mam, kurczę, mam paskórkę. Najlepsze z samoprzy wychodzi, samopsza ma najlepszy smak. Moim zdaniem przynajmniej. Tak uważam. Naleśniki wychodzą najlepiej na mące z samoprzy. No, wychodzą bardzo smaczne, naprawdę. Nie, kochanie?
No. Graj buczy.
No, także dziękujemy wam bardzo za te piękne, piękne rzeczy.
Druga. Teraz drugą skrzynkę.
Mhm. Jak ty tutaj przejdziesz, to nie ma tyle miejsca. Za mały dom.
Mnie już przed chwilą zczyściło po tych śliwkach.
No dobra. No, także tak to wygląda. Jeszcze pójdę wam pokazać to lustro. No, lustro na razie postawiłam tutaj. No nie mam na razie gdzie tego powiesić. Musimy tutaj najpierw uprzątnąć oczywiście. Tutaj w tych pomieszczeniach na razie nie chcieliśmy po prostu wieszać, no bo musimy je najpierw zrobić. To lustro też tutaj stoi oparte. Na razie. Także zobaczymy, no. Piękne lustro, bardzo ładny kształt. Śliczne, naprawdę jest ładne. Także bardzo jeszcze raz dziękujemy. Było nam bardzo miło, były bardzo dobre knedle ze śliwkami, było przepyszne ciasto. To był chyba murzynek, ale <laughs> nie wiem do końca teraz sama już. Bardzo dobre. No, także dziękujemy za przyjęcie, za pokazanie swojego domu. Tak. Fajna, fajna w ogóle historia, bo ci państwo pochodzą ze Śląska.
No i przeprowadzili się właśnie 7 lat temu właśnie na wieś. No i tak sobie żyją, i tak sobie remontują, i tak sobie robią, nie?
Tak.
Ale zrobili naprawdę bomba, naprawdę tak pięknie zagospodarowana ta przestrzeń, mimo że tam jest tylko 1200 chyba metrów kwadratowych, z tego co mi Benia mówiła. Ale naprawdę bardzo pomysłowo.
Bardzo ze smakiem, wszystko też. Kochają kamienie, tak jak my. Dużo ścieżek, fajny taki staw, znaczy staw, oczko takie fajne.
Ta. Oczko wodne, no.
Oczko kiedyś to była no, wybetonowana piwnica taka. Nie piwnica, tylko no, jak to się mówi, ziemianka taka.
Ziemianka.
Ziemianka, no. I z tego zostawili tylko ten fundament wkopany w ziemi, dosyć głęboki, ponad 2 metry. I mają te fajne oczko z tego zrobione. No coś pięknego.
No.
Dużo roślin. Bardzo pomysłowo.
Tak.
No i mówili, że przechodzili przez te same etapy, tak jak my. Że najchętniej na początku chcieli wszystko zrobić naraz, ale tak nie idzie. No. No i przechodzą to samo, co my z majstrami.
No, nie idzie.
Ach, też mają takie doświadczenia z tymi majstrami, mówią, że to jest katastrofa w Polsce. Dostać dobrych, dobrych majstrów
Tak jest. Zwłaszcza właśnie tutaj na
w tych regionach.
tych regionach tutaj kujawskich i mazowieckich. No. Nie wiemy, dlaczego tak jest. W każdym razie, no, zobaczymy, no, co nam z tego wyjdzie teraz. Także dziękujemy jeszcze raz, pozdrawiamy serdecznie, buziaczki i do zobaczenia.
Fajnie, a tak, no i fajnie w ogóle, że takich mamy widzów, co nadają na takich falach jak my. Że poznasz ludzi i nagle się okazuje, że oni mają bardzo podobne myślenie na wiele tematów.
Mhm.
No i to jest tak, jak się spotka z kimś,
Już ręka boli, Radek. <laughs> Szybciej.
z kim się nadaje na jednej fali, no to chce się całe życie opowiedzieć, jeden przez drugiego gada swoje poglądy i tak dalej, swoje przeżycia i no nie idzie, no przez kilka godzin byliśmy tam, nie idzie wszystkiego sobie opowiedzieć, to jest,
Aha. No, zanim się obejrzeliśmy, to już była, kurczę, godzina 17 z czymś i musieliśmy już wracać, także no, trzeba by poświęcić najlepiej cały dzień na taką podróż, bo tam też się jedzie ponad godzinę czasu.
no, tak,
Nie?
tak, ale bardzo fajny, bardzo fajnych widzów mamy, bardzo się cieszymy, tak świadomi.
Już się nagodą? Bo ja już kończę, bo mi za ręka odleci, dobra. <laughs> Na razie, dziękujemy. Tak. <clears throat> Tutaj sobie zaczęłam robić ciasto kruche. Robię to z mąki płaskurki. Jest to odmiana mąki pszennej. Dzień dobry.
Dzień dobry. Mam sprawcę.
Czego?
Już wiem, co nam obgryza liście.
Ej, co to jest?
Takie liszki zielone.
A to też są? Ja już to liście są.
No właśnie, tak wyglądają jak liście.
O matko bosko, co to jest?
Całe brzuski
Fuj!
Całe te wierzby obgryzły z liści.
Wierzby. O masakra.
A wyglądają jak liście, nie? Tak wiszą na tym drzewie.
Co to za gówno?
Liszki takie zielone.
I
Zobacz.
fuj.
No.
A ja tu ciasto robię.
Zżarły całe liście.
Kurde no.
Myślałem, że to sarny.
No biedne sarny, <laughs> zaś by dostały po głowie.
Ej, no niesamowite, nie?
No.
Wszystko liście zjadły.
Nie znam tego.
Nie wiem, czy z tego będzie jakiś motyl ładny, czy co, nie wiem, co z tym zrobić teraz.
Nie no, motyle chyba nie jedzą liści.
Muszę wygooglować. Muszę, no ale to są larwy.
Dobra.
Liszki.
Używam jeszcze jednej łyżki śmietany, jedno jajko. Oczywiście jajko wiejskie od naszej kochanej Iwonki. <laughs> No i zaraz sobie będę to rozkładać na tej foremce, no i będę wkładała do lodówki na razie. No i tutaj sobie tak troszkę jakby duszę te śliwki. Dodałam tam pół łyżeczki cukru, bo one są bardzo słodkie, więc no tak nie chcę, żeby to po prostu za słodkie było. No i do ciasta też tam dodałam dwie łyżki, trzy łyżki, przepraszam, trzy łyżki cukru i no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze chwilę, no i później będę nagrzewać piekarnik. Będziemy wkładać ciasto. No i mam nadzieję, że wyjdzie spoko. Tak, już gotowe. <clears throat> Trochę już się ostudziło. No i tutaj ukroiłam już kawałek Radkowi. No jeszcze dam śmietanę na górę i pójdę mu zanieść. No, dałam jeszcze śmietany i cynamon. Idę zanieść mu.
No. Co to jest?
No ze śliwkami.
Ojej, dziękuję bardzo, kochani moi. Oj.
Tarta.
Oh yeah. <laughs>
No, także chyba dobre. <laughs> Tu już Radek zaciąga tą masą wyrównującą.
Pauza. No, masa mi się kończy i teraz tam początkowo robiłem wszystko po całości. Jechałem, ale już mi dużo zostało i tylko zrobię te największe ubytki.
Mhm.
Pojedziemy zaraz do Lipna, to kupię jeszcze z dwa worki, albo i trzy, i cztery.
Jeszcze co? Tak dużo?
No bo już na tamtą stronę potrzebne.
Aha.
I zaciągnę później jeszcze raz po całości cienko. To bardzo szybko schnie. Ale dobra.
No, a wy mówiliście, żeby ścinać tą trawę. Ale my nie ścinamy tej trawy, no bo znowu do nas przyjdą krowy. I dlatego ją tak zostawiamy, żeby sobie rosła. No i sobie znowu będą za niedługo u nas stać.
No i tam bardzo dużo
Zwierzę, no, owadów, nie?
najróżniejszych zwierzątek sobie żyje, nie?
No.
Chrabąszczy,
No.
świerszczy. Koncert tu mamy wieczorem. Przez to, że zostawiliśmy tą trawkę.
No.
Życie tam jest.
No ja tam nie widzę potrzeby, żeby tam ścinać. Przecież tam i tak nie chodzimy, więc niech sobie tam rośnie.
Po co? Niech sobie rośnie.
Tutaj, gdzie chodzimy najwięcej, tak dookoła domu, to tam robimy i to trochę często, ale i tak ponoć lepiej, jak sobie trawka rośnie.
Pewnie.
I się jej nie ścina.
Trochę natury niech będzie.
Nie, tam wszędzie równiutkie, jak się to mówi? Trawniczki, tak?
I tu koło domu jest okej. Żeby tych kleszczy nie było i tak dalej, nie?
No, mimo tego, że u nas wokół domu i tak jest bardzo mało, nie?
No.
Jest bardzo dużo mrówek. Może i dlatego. Jest mrówek multum.
Ale no.
Multum.
Końskie muchy też w tych trawach
Wysokich. No.
wysokie siedzą.
Tak.
Dlatego tu koło domu jest dobrze, jak nie ma. Ale tam.
No.
Będziemy robić ognisko, ja tutaj sobie szykuję. No i wczoraj dostaliśmy od sąsiadki naszej ogórki w musztardzie. Boże, jak one pachną, wy sobie nawet nie możecie <laughs> tego wyobrazić. No, obłędnie, naprawdę. Iwonka robi zawsze świetne ogórki. No, a teraz idziemy posadzić wrotycz, bo przynieśliśmy sobie, po prostu wyrwaliśmy z korzeniem i daliśmy tutaj do wody. No i będziemy sobie go wkładać tam na końcu tamtej strony. Dokładnie tam. Gdzieś tam na tym polu tak sobie go wsadzimy. No i zobaczymy, czy na następny rok coś z niego wyjdzie. Mam nadzieję, że tak. Chciałabym tutaj mieć wrotycz u siebie. No miejmy nadzieję, że się przyjmie. Radek tutaj szykuje już na ognisko. Już tam tą jedną stronę dzisiaj ładnie zaciągnął. Jutro będzie robić drenaż. A bo ty jesteś rozebrany. Dobra, nieważne, i tak lubię cię oglądać. Pani powiedziała, że chociaż jest na co popatrzeć. <laughs> Ja mówię, wiem. <laughs>
O co chodzi? Co nagrywasz, no?
No ognisko.
Aha, no ognisko.
No. Także będziemy robić ognisko i będziemy wkopywać ten wrotycz, tak?
Tak, tak. A już coraz mniej tego
No.
wszystkiego to dobrze. Będziemy robili dach.
Ale piękny jesteś.
No, też jesteś piękna. Pokaż.
Nie.
Daj, ja pokażę.
No dobra.
<laughs> No daj.
Nie, bisków też nie będę pokazywać.
<laughs>
<laughs>
Angelika bez stanika i bez majtek chodzi.
Ta. Mhm.
No daj, pokażemy, daj.
No.
No, czemu się boi?
<laughs> Ty cholera.
Na golasa tu lata.
No.
Ja nie mam nic przeciwko.
Na pewno. Nie wierzcie mu, on kłamie.
No to daj, pokażemy. Czy nie jest tak?
Ja mogę sama pokazać.
No, pokaż.
Stanik mam, nie jest to prawda. I spodenki. <laughs> Znowu powiedzą, że jestem goła i że mnie nie będą oglądać. A my po prostu korzystamy ze słońca, jak jest.
Myślę, że nie wszystkim to przeszkadza.
No,
Nie, bo się spoci.
niektórzy mnie od razu hejtują. Bo nie można sobie pochodzić po podwórku w staniku, bo jest 30 stopni. <laughs> No w każdym razie nieważne, no. Jest fajna pogoda dzisiaj.
Jest pięknie.
No, trzeba korzystać póki jest, bo później nie będzie i będzie minus 600 <laughs> i znowu będziemy marznąć, tak. A jak? Tak jest. Dobra, ja sobie tam idę jeszcze dalej naszykować. Mam nadzieję, że chyba teraz jeszcze wkopiemy, zanim będziemy robić ognisko. Wkopiemy jeszcze ten wrotycz. No, zobaczymy. Na pewno. Zawsze tak jest, że zawsze coś się przyjmie, nie? Nie jest tak, że się nie przyjmie ani jeden. Mam nadzieję, że któryś jednak się przyjmie, nie? No zobaczymy. Na pewno. A no i tutaj jeszcze dostaliśmy taką roślinkę od Beni i Marka. Wczoraj tam, gdzie byliśmy. O, proszę bardzo. Ona takie żółte listki ma. No i będziemy ją... Też gdzieś ją musimy posadzić, że do końca nie wiem gdzie. Takiego miejsca szukamy, bo tutaj już planujemy, że tutaj będzie brama. Tutaj, gdzie są te właśnie drewniane słupki, tutaj będzie brama. Tu. No i tutaj gdzieś będzie furtka. No i tam jeszcze planujemy kiedyś zrobić drugą bramę, tam przy kamieniu. Także będą dwie bramy, nie będzie tak łatwo do nas wjechać. Tak. No to co? No to idziemy robić. O, Spoty czeka na jedzenie. Spoty, czekasz na jedzenie? Tak? Ty, nadzór budowlany. Halo? <laughs> No, chodź.